Hejka. Rozwiążemy sobie wspólnie zadanie pierwsze z informatora do matury podstawowej z matematyki. Zadanie z liczb rzeczywistych. Mamy obliczyć wartość takiego wyrażenia. Wyrażenie może na pierwszy rzut oka wygląda dość skomplikowanie, natomiast de facto sprowadza się ono do dość elementarnych działań na ułamkach. Zgodnie z kolejnością wykonywania działań zaczynamy od tych wyrażeń, które występują w nawiasach, a więc początek sobie przepiszemy 2024. No i tutaj od jedynki chcielibyśmy odjąć jedną 2025. Aby to zrobić, to oczywiście przy odejmowaniu ułamków koniecznie potrzebujemy wspólnego mianownika, a więc jedynkę, czyli 1 pierwszych, sprowadzamy do 2025 i wtedy w liczniku też będziemy mieli oczywiście 2025, no bo jeżeli mianownik, czyli tą jedynkę mnożymy przez 2025, to licznik, czyli tę jedynkę, również przez to 2025 mnożymy. Tutaj przepisujemy resztę. No i tutaj analogicznie 1 pierwszych sprowadzamy do 2024, więc tak samo na górze mamy 2024 i resztę na razie również przepisujemy. No to co dalej? Możemy w takim razie obliczyć wartości wyrażeń w nawiasach. Oczywiście odejmując ułamki o tym samym mianowniku, odejmujemy od siebie po prostu liczniki. Czyli mamy 2025 minus 1, czyli 2024 2025 minus. Tutaj jak odejmiemy 2024 minus 2025, to mamy minus 1 przez 2024 i dzielimy to przez jedną 2024. No i tutaj kolejne ważne przypomnienie. Jak dzielimy przez siebie ułamki? Musimy sobie przypomnieć jeszcze ze szkoły podstawowej, że dzielenie to nic innego jak mnożenie przez odwrotność. Czyli mamy tutaj 2024 i zamiast dzielić przez coś takiego, to mnożymy przez 2025 2024. Tutaj oczywiście dwa minusy możemy zamienić na plus, czyli mamy jedną 2024 i ponownie zamiast dzielić, to mnożymy przez 2024 pierwsze, ewentualnie po prostu przez 2024, no bo ta jedynka w mianowniku oczywiście niczego nie zmienia. No i teraz tutaj możemy skrócić przy mnożeniu te 2024, tak samo tutaj i zauważmy, że to, co nam zostaje, to jest 2025 plus 1, czyli 2026. Zatem poprawną odpowiedzią będzie D. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.